Nie planowałam opowiadać tej historii komukolwiek, bo przez długi czas była dla mnie ciężarem, którego nie da się unieść słowami. A jednak dziś wiem, że milczenie boli bardziej niż prawda. Byłam matką, która całe życie budowała dom nie z cegieł, lecz z troski, pracy i wyrzeczeń. Wstawałam wcześniej niż inni, kładłam się spać później, odkładałam własne marzenia na półkę z napisem „kiedyś”. Myślałam, że tak wygląda miłość. Że tak właśnie robi się dla dziecka wszystko. Mój syn był całym moim światem. Po śmierci męża trzymałam się tylko jednej myśli: muszę być silna dla niego. Pracowałam tam, gdzie dawali mi etat, nie tam, gdzie chciałam. Zgodziłam się na życie skromne, czasem bardzo trudne, byle on mógł się uczyć, rozwijać, iść do przodu. Gdy dorósł, uwierzyłam, że teraz moja kolej na spokój. Wierzyłam, że dom, który pomogłam mu stworzyć, będzie też moim miejscem do końca. Pomyliłam się. Pewnego dnia zrozumiałam, że przestałam być potrzebna. Najpierw były drobne sygnały, chłód, niecierpliwość, spojrzenia mówiące, że jestem ciężarem. Potem przyszło to, czego żadna matka nie powinna usłyszeć ani doświadczyć. Zostałam wyrzucona z domu własnego dziecka. Bez planu, bez pieniędzy, z jedną walizką i sercem rozbitym na tysiące kawałków. Wtedy po raz pierwszy w życiu poczułam wstyd, chociaż nie zrobiłam nic złego. Pierwsze tygodnie były jak sen, z którego nie mogłam się obudzić. Nocowałam u znajomych, potem w tanim pokoju, gdzie ściany były cienkie, a cisza głośniejsza niż krzyk. Każdego ranka zadawałam sobie pytanie, co zrobiłam nie tak jako matka. Przewijałam w myślach całe życie, szukając błędu, jednego momentu, w którym mogłam coś zmienić. Najtrudniejsze były poranki, bo budziłam się z nadzieją, że to wszystko było tylko koszmarem. Ale czas nie cofa się z litości. W pewnym momencie zrozumiałam, że jeśli się nie podniosę, zniknę. A ja nie chciałam znikać. Miałam doświadczenie, wiedzę, lata pracy za sobą, tylko nikt wcześniej nie nauczył mnie, jak wierzyć w siebie. Zaczęłam od małych kroków. Praca, która miała być tymczasowa, stała się początkiem czegoś większego. Uczyłam się na nowo, nie dla tytułów, lecz dla własnej godności. Każdy dzień był walką z bólem, ale też dowodem, że jeszcze potrafię. Minął rok. Potem drugi. Z czasem przestałam płakać nocami. Przestałam też czekać na telefon, który nie dzwonił. Moje życie nabrało innego rytmu. Zamiast myśleć, co straciłam, zaczęłam widzieć, co mogę zbudować. Los bywa okrutny, ale czasem właśnie wtedy pokazuje, ile mamy w sobie siły. Gdy po dwóch latach dostałam propozycję objęcia stanowiska dyrektorki w dużej firmie, długo siedziałam w ciszy, trzymając dokumenty w rękach. Nie z radości, lecz z niedowierzania. Pomyślałam o tej kobiecie sprzed lat, stojącej z walizką pod obcymi drzwiami. O matce, którą ktoś uznał za zbędną.
I wtedy po raz pierwszy nie poczułam żalu, tylko spokój. Nie wiedziałam jeszcze, że los przygotował dla mnie spotkanie, które zmieni wszystko. Spotkanie, po którym żadna z naszych ról nie będzie już taka sama. Gdy ponownie stanę twarzą w twarz z własnym synem, świat zatrzyma się na chwilę. A on zobaczy mnie nie jako kobietę, którą kiedyś wyrzucił, lecz jako kogoś, kogo zupełnie się nie spodziewał. Jeśli myślisz, że ta historia jest o zemście, mylisz się. Ona dopiero się zaczyna. Gdy będziesz gotowy, napisz dalej, a opowiem, jak doszło do naszego spotkania. Dwa lata potrafią zmienić człowieka bardziej niż całe dekady. Mnie zmieniły do tego stopnia, że czasem sama siebie nie poznawałam. Już nie byłam kobietą, która przeprasza za to, że żyje. Już nie czekałam na cudze pozwolenie, by oddychać pełną piersią. W pracy mówili o mnie spokojnie, z szacunkiem, jak o kimś, kto umie dźwigać odpowiedzialność. Dla mnie jednak największą wygraną nie było stanowisko ani gabinet z widokiem na miasto, tylko to, że odzyskałam własne nazwisko w sercu. Godność. Kręgosłup. W dniu, w którym miałam poprowadzić ważne spotkanie z partnerami, wstałam wyjątkowo wcześnie. Nie z nerwów, lecz z przyzwyczajenia do poranków, które kiedyś zaczynałam od liczenia pieniędzy na rachunki. Teraz liczyłam czas. Harmonogram. Priorytety. Byłam dyrektorką firmy, która rosła szybko, bo ludzie potrzebowali porządku i uczciwości, a ja potrafiłam dać jedno i drugie. To zabawne, jak życie uczy kompetencji w najokrutniejszy sposób. Kiedyś zarządzałam domem, w którym wszystko było na styk. Dziś zarządzałam budżetami, zespołami, decyzjami. Jechałam na miejsce spotkania do nowoczesnego centrum konferencyjnego. Szkło, stal, jasne korytarze, zapach kawy i drukowanych dokumentów. Pamiętam, że przez chwilę patrzyłam na swoje odbicie w drzwiach i zobaczyłam kobietę zadbaną, opanowaną, taką, której inni ustępują miejsca. A jednak w środku nadal byłam matką. To się nie kończy, nawet gdy wszystko inne pęka. Wchodząc do holu, nie spodziewałam się niczego niezwykłego. Zwykły dzień, kolejna odpowiedzialność. I wtedy go zobaczyłam. Mój syn stał przy recepcji. Był starszy, cięższy w spojrzeniu, jakby życie wcisnęło mu na ramiona coś, czego nie umiał nazwać. Miał w rękach teczkę, a obok niego krzątała się młoda kobieta, może z działu sprzedaży albo z agencji, z którą współpracowaliśmy. Przez sekundę pomyślałam, że to przypadek. Że tylko mi się wydaje. Ale serce nie myli się w takich sprawach. Serce rozpoznaje swoje rany natychmiast. Nie podeszłam od razu. Zatrzymałam się kilka kroków dalej, jak człowiek, który stoi na brzegu i ocenia głębokość wody. W tej jednej chwili wróciły do mnie obrazy sprzed dwóch lat. Walizka, zimne schody, drzwi zamykające się bez litości.
I zaraz potem wróciło też coś nowego. Pokój, który wynajmowałam, nocne uczenie się, pierwsza podwyżka, pierwsze dziękuję od ludzi, którzy naprawdę coś we mnie zobaczyli. Przypomniałam sobie, że nie jestem już tą kobietą z walizką. I że nie muszę uciekać. Weszłam pewnym krokiem, tak jak wchodziłam na wszystkie spotkania, kiedy trzeba było prowadzić rozmowę, nie tracąc twarzy. Recepcjonistka skinęła mi głową, a ludzie, którzy mnie znali, automatycznie zrobili miejsce. Mój syn odwrócił głowę, jakby poczuł ruch powietrza. Widziałam, jak jego wzrok na chwilę błądzi, jak próbuje dopasować mnie do wspomnień. To było prawie bolesne, bo ja wiedziałam, że w jego pamięci zostałam zamrożona w tamtym dniu, jako zmęczona matka, która już nic nie może. A tu stała przed nim kobieta w eleganckim płaszczu, z identyfikatorem, z pewnością w postawie, z ciszą, która nie prosi, tylko informuje. Jego twarz zmieniła się gwałtownie. Najpierw niedowierzanie, potem szok, a na końcu coś, co przypominało strach. Tak, strach, bo człowiek boi się najbardziej wtedy, gdy nagle widzi konsekwencje własnych czynów. Widział, że nie upadłam. Widział, że nie zniknęłam. Widział, że świat mnie nie ukarał za to, że zostałam wyrzucona. Przeciwnie, jakby mnie zwrócił w mocniejszej wersji. Zrozumiałam wtedy, że spotkanie po dwóch latach nie będzie o tym, co on mi powie, ani o tym, co ja mu odpowiem. Będzie o tym, co każdy z nas musi przełknąć w samotności. On swoje decyzje. Ja swoją stratę. Minęłam go nie dlatego, że nie miałam serca, ale dlatego, że w tamtej chwili moje serce potrzebowało jeszcze jednego kroku, by nie pęknąć. Weszłam do sali konferencyjnej, gdzie wszyscy czekali na dyrektorkę. Usłyszałam swoje nazwisko wypowiedziane głośno, pewnie, z szacunkiem. A potem poczułam, że ktoś stoi w drzwiach. Wiedziałam, kto to jest, zanim podniosłam wzrok. I wtedy dotarło do mnie, że on przyszedł tu z jakiegoś powodu. Że to nie był przypadek. Że być może los prowadzi go dokładnie tam, gdzie najbardziej go zaboli. Jeśli chcesz, napisz dalej, a opowiem finał, co zrobił, kiedy zrozumiał, kim jestem teraz i dlaczego to spotkanie zmieniło nie tylko jego, ale i mnie. Stałam przy stole konferencyjnym, a w powietrzu unosiło się napięcie, którego nikt poza mną i nim nie potrafił nazwać. Ludzie widzieli dyrektorkę, liderkę, kobietę, która przyszła prowadzić spotkanie. On widział matkę, którą wyrzucił z domu, a która wróciła w postaci, jakiej nie potrafił sobie wyobrazić. W tej jednej chwili zrozumiałam, że czas nie tylko leczy rany, ale też ustawia rol na nowo. Nie musiałam niczego udowadniać. Wystarczyło, że byłam. Każdy mój ruch był spokojny, każde spojrzenie pewne. Widziałam kątem oka, jak siedzi sztywno, jak jego ramiona są napięte, jakby bał się, że świat zaraz się zawali.
A przecież to nie świat się walił. To jego obraz mnie rozsypywał się na kawałki. I było w tym coś głęboko sprawiedliwego. Prowadziłam spotkanie jak setki innych, ale w środku czułam, że zamykam ważny rozdział. Gdy mówiłam o planach, o odpowiedzialności, o przyszłości, słyszałam w sobie głos kobiety sprzed lat, tej samej, która bała się jutra. I nagle poczułam wdzięczność. Za każdy trudny dzień. Za każdą noc, kiedy musiałam wybierać między łzami a działaniem. Bez tego wszystkiego nie stałabym tu dziś. Po spotkaniu nie szukałam go wzrokiem. Wiedziałam, że jeśli ma się wydarzyć coś ważnego, wydarzy się samo. I wydarzyło się. Zobaczyłam go później w holu, stojącego bez ruchu, jakby czekał, ale nie wiedział, na co. Wtedy po raz pierwszy od dwóch lat pozwoliłam sobie spojrzeć na niego dłużej. Nie z gniewem. Nie z triumfem. Z cichą świadomością, że to życie przeegzaminowało nas oboje. Zrozumiałam, że przez te dwa lata nie tylko ja się zmieniłam. On też nosił swoje porażki, swoje rozczarowania, może nawet żal, którego nie umiał nazwać. Ale były rzeczy, których nie dało się cofnąć. Decyzje mają ciężar. Słowa mają ciężar. I każdy z nas musi go kiedyś unieść. Nie podeszłam, nie dlatego, że brakowało mi serca, lecz dlatego, że nauczyłam się szacunku do samej siebie. Przez lata uczyłam się, jak być matką. Przez ostatnie dwa lata uczyłam się, jak być kobietą. I to była lekcja, której nie oddałabym za nic. Wyszłam z budynku spokojna, z prostymi plecami, z myślą, że niczego już nie muszę odzyskiwać. Kilka dni później przyszła do mnie informacja, że zrezygnował ze współpracy. Nie byłam zaskoczona. Niektórzy ludzie nie potrafią patrzeć w oczy własnej przeszłości. Ale w tym samym czasie poczułam coś jeszcze, ulgę. Bo zrozumiałam, że nie chcę już, by moje życie kręciło się wokół jego wyborów. Dziś, kiedy patrzę wstecz, wiem jedno. Największym zwycięstwem nie było stanowisko, pieniądze ani tytuł. Największym zwycięstwem było to, że nie pozwoliłam, by czyjeś okrucieństwo zdefiniowało moją wartość. Byłam matką, która została odrzucona. Stałam się kobietą, która sama siebie podniosła. Nie wiem, czy on kiedykolwiek zrozumie, co stracił tamtego dnia, gdy zamknął przede mną drzwi. Ale wiem, że ja zrozumiałam coś ważniejszego. Czasem los musi nas wyrzucić na zimno, żebyśmy nauczyli się chodzić o własnych siłach. I czasem dopiero wtedy, gdy przestajemy być czyimś cieniem, zaczynamy naprawdę świecić. Ta historia nie jest o zemście. Jest o godności. O sile, która rodzi się w ciszy. I o tym, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, życie potrafi zaskoczyć, jeśli tylko odważymy się iść dalej.